Na pewno nas zobaczycie, podchodźcie wtedy po zdjęcia. Jedna osoba w ogóle pisała, że yy, ten, no powiedzmy mi, że nas widziała, ale bała się podejść.
Nie bójcie się podchodzić, my nie gryziemy.
Tak.
E, może i jesteśmy trochę introwertyczkami w prywatnym życiu, ale spokojnie możecie podchodzić.
Dokładnie tak. No także nie bójcie się, moi drodzy, podchodzić. My nie gryziemy, my jedynie połykamy w całości. Yy, a tak poza tym, no to nie bójcie się podchodzić, my jesteśmy normalni. No może nie normalni w, w, ze sobą, ale nie bójcie się podchodzić, my jesteśmy przyjaznie nastawione do ludzi. No może nie zawsze, bo y, czasami chce się uciec do, SpongeBob, do SpongeBoba od ludzi, no ale i tak nie bójcie się podchodzić, bądźcie sobą, yy, słuchajcie Skolima i bądźcie najlepsi. <laughs> Ten całusek jeszcze jak Skoliś wzięłam, no ja pitole.